Dzień dobry, we wtorek. Byliśmy po siano. Dwie bele. W cenie, jedna w cenie sześćdziesiąt złotych. <laughs> Ale no tam kaczki na wymianę dałam, nie? Trzeba jeszcze dopłacić, ale jeszcze z racji tego, że mam sześć kogutów, to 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 jeszcze koguta chcę, to pani. A, kurwa. Cześć, kochanie, powiedz coś. Co powiesz? Ryjuś. Ryjek. Dziewa. Dzidziunia moja, dzidziunia. Wygląda moja grządka. Nie wiem, gdzieś stoi. Ten to nigdy nic znaleźć nie może. Eee, Bergenia. No, tak to wygląda. I zaraz się za to biorę. Metamorfozę robię. No i tak, taka, taka mała ta metamorfoza, ale się nadarłam tego. Kurde. Widzę, że mi wypadł. Zapomniałam, jak on się nazywa. Kurczę. Hmm. Kurna, wypadło mi z głowy. E, tam był. Jeszcze tutaj były dwa, ale widzę, że ich nie ma. Muszę coś innego tu wymyślić. Bo zginęły. To jeszcze po prostu trzeba to wszystko pazurkami wziąć. Przeorać to. To samo tutaj. Tutaj to już w ogóle nic nie mówię. <laughs> Tragedia. No najpierw zacznę od tego, nie? No. Także z tego małego kawałeczka to wyszło tyle. A jeszcze kozom dałam tego podagrycznika. Ale tutaj to takie jest suche takie i to jeszcze trzeba zebrać i po prostu od nowa tą korą wyścielić. Także to nie jest takie hop siup szybko. To wierzbę by wypadało przyciąć, bo ona jest za duża, ona już skrzypi jak się, jak jest wiatr duży, to ona skrzypi. Tu jest ta róża taka, też ją trzeba wywalić, bo ona tutaj, no, jak widać, w ogóle prawie liści nie ma i po prostu nie da się tu nic zrobić przez tą różę. Wielki kamul. Jezu, tak to wygląda. Jeszcze tutaj zaczęłam trochę odsłaniać. O, majeranek rośnie. No, sporo tego tu.
A tutaj rozchodniki takie, o, dziwne. Dziwne, przeróżne. Były tutaj przeróżne. Także roboty mnie trochę czeka. Kajeczka! A co ty złego zrobiłaś? Że ty tak podchodzisz? Co? Pewnie doły gdzieś kopała pani, co? Kajusia, moja dziewczynka. Siatka mi przyszła. Ech, leśna. No i trzeba będzie mm, perlicą tam zrobić wybieg e, za e, no, no, no. I skoble też sto pięćdziesiąt. piętnaście na trzydzieści oczka i ona na dole jest. Ma e, węższe, mniejsze, na górze trochę szersze te oczka. No i trzeba będzie perliczką wybieg e, po prostu po, poprawić, nie? No. Dzień dobry, mamy kolejny dzień, środa dzisiaj już. Ja już nastawiłam ciasto na bułeczki, będę orkiszowe robiła oczywiście. Szynka się rozmraża. Jajka kacze dla królonów. Tam się masełko robi z czosnkiem. Te bułeczki są super z czosnkowym masełkiem, ale co ja dodam oczywiście do niego? Podagrycznik. Rosół już pyrka na łapkach. No i znowu cię w ogródek, a co? Pogoda jest. To do ogródka. Piekły się teraz, tym razem zrobiłam, bo zawsze je robiłam okrągłe, ale zrobiłam takie pół bagiety. Po prostu mam mały piekarnik i na raz mi się zmieściły te pół bagiety. A jakbym robiła na okrągło, to by mi się nie zmieściły na raz. I przepraszam, ale one są takie dobre. Jak nie jem pieczywa za bardzo, to to będę jadła trochę. Za mało soli chyba. No, ale to mąka orkiszowa oczywiście, ta co kupuję przez internet. Jest wspaniała. Mm. Nie robią mi się potem syfy na twarzy, bo jeżeli ja zjem takiego chleba, kromkę dziennie, zazwyczaj kromkę dziennie jem, to zaraz mi coś wyskakuje na twarzy, naprawdę. A jeżeli ja sobie stosuję tą swoją mąkę, to jest wszystko ok. Ręce mam brudne po wczorajszych wojażach, jeszcze dzisiaj idę, ale trochę pikowałam swoich roślinek. To już czas i pora. Dobra, gotuję pomidorówkę. Rosół odpadł, pomidorówka wygra.
Te panie, o te panie, tamta biała pani, po prostu zrobiła dzisiaj myk za siatkę, za te panele. No i tutaj, tutaj e, zabezpieczyłam tak jak umiałam na szybkiego, jakimś drutem. Tutaj Bela wyszła dzisiaj, sobie łaziła tutaj. Hmm, tutaj już jest na wykończeniu. Tutaj tak się obcierają, to już wam w tamtym roku pokazywałam. Tutaj też zabezpieczyłam, bo tędy właśnie wyszła. Ta ma nos obtarty, bo one, bo one sobie przez siatkę biorą, ten nohal wystawiają i mm, już do domu czas, tak? Przez, wystawiają przez, co ty tu masz? Wystawiają nos przez siatkę i, i ma zjechany. No. Także tak panienki dzisiaj porobiły. O, tutaj też zabezpieczam. To z tamtego roku. Trzyma się. Na trytki też się trzyma. Ale no tak jak widać, no wszystko wygięte. Tragedia. Taki panelik to teraz siedem dych kosztuje około. No. I już wszystko zamykam chyba. To już jest późno, ale ja już, już rzepak chyba w pełni rozkwitnięty. Ładnie to wygląda, ale no czuć to tak nie za bardzo, wiecie, bo to taki starym miodem dla mnie. Dla mnie to taki stary miód. Dobra, lecę dalej. Jeszcze słuchajcie, tutaj ja zachodzę rano. A tutaj jest po prostu wszystko powygrzebywane z tej ścieżki, co ja ją robiłam, nie? To tutaj było wygrzebane i tutaj zaczęłam już tą stronę pielić i wygrzebały mi tutaj dziurę, porobiły. I ja mówię, matko, a kto to w ogóle to się tak odważył i mi porobił? Myślałam, że to Kaja, bo tam widziałam ją, wąchała. Ech, już też zaczęłam sypać tą korą. Już ładnie zaczyna wszystko Wszystko iść, wszystkie ziółka. A patrzę, wyglądam dzisiaj z samego rana. Jeszcze psy nie wypuszczone były. A patrzę, a to kos czarny z pomarańczowym dziobolem. I mi tam nożył, nożył mi normalnie. Mówię, ojej. Ale czego on tam szukał? Co on se tam wybierał? To ja nie wiem, o goja jak ładnie poszła. Trzy goje mam, stanowczo za dużo. Także kos sobie zrobił tutaj, yy, nie wiem co. Czemu on tak tutaj narobił mi? Ja już to i tak zakopałam, bo od razu mówię, matko, i od razu to zaczęłam zakopywać. Ale czemu on, czemu on mi tak zrobił? Nie mam pojęcia. Nie wiem. Szafeczka zrobiona od zewnątrz, jest blachą zabezpieczona, żeby się szczury nie dostały, a ta panienka będzie tutaj rodzić. No, nie wiem ile. Na dniach jakoś. Dwa, trzy dni. Tak? No i ma takie gniazdeczko jej tam zrobiłam. Ona sobie sama porobi. Tutaj od, odświeżone. Sandezje upryskane. O, już se tu układa. Tak? Woda jest. Tylko tak na razie. Niech urodzi tutaj. Trochę odchowa i się coś większego zrobi, bo to już... No co, Lulu? No jedz. Patrzę, trochę tu kosiłam dzisiaj. O, porzeczki już ile będą miały kwiatów. Mają, ciekawe czy zapylone. A tutaj mamy pigwowca, jak mi ładnie, ładnie kwitnie. To e, przycięły w tamtym roku kozy całkowicie. Tutaj trochę mniej, tutaj, tutaj najmniej, no i jest największy. Ale to są trzy różne. Nie, nie, te są, ten jest różny, a ten... Te są dwa takie same. Czy tu jeszcze są plakietki? Są. Superba.
Nie przycinać, no. Przycięły. Ten chyba taki sam jest, tak czy nie? Zaraz. Ale te plakietki długo wytrzymują aż. Tak, superba. Długo wytrzymują strasznie. Ładne te kwiaty mają. Podobają mi się. Ja już się z wami żegnam dzisiaj. Wszędzie podagrycznik, wszędzie. Idę ścieżką pieskową, bo to psy, to psy sobie zrobiły tą ścieżkę tutaj. O, proszę pani. A pani tu sobie znosi przeróżne rzeczy, tak? I co pani robi tutaj z tymi rzeczami? Co? Noga już jej się goi. Codziennie smarujemy. Goi jej się już, ale to nieładne to było naprawdę. O, proszę, jakie wądoły się przekopują. Myślą, że się przekopią. Dziady borowe. Dziubek? No. Czarna zmora. Cisza, spokój. Śmierdzi rzepakiem. Śmierdzi. No i słuchajcie, żegnam się z wami. Wszystkiego dobrego. Ale cisza. To właśnie lubię. Taki ten zapach wilgotnej ziemi. I ta cisza. Dobranoc, trzymajcie się.